Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Gdyby nie informacja, którą Wam zaraz podam, że to było pod Wrocławiem, że to było w Polsce, to pomyślelibyście, że to się działo, że ten film, który zaraz zobaczycie, jeśli algorytm oczywiście pozwoli mi na jego publikację, jeśli nie, jeśli się nie pojawi, to znaczy, że jednak nie pozwolił, ale to Wam załączę link w przypiętym komentarzu, bo to jest bardzo ważna informacja dla naszego tutaj wszystkich bezpieczeństwa. To pomyślałbym, że nagranie pochodzi ze Szwecji, z Niemiec, z Wielkiej Brytanii, gdzieś tam z Hiszpanii, z Lampedusy. No, nie powiedziałbym, że to jest w Polsce. Ale okazało się, że w podwrocławskich Siechnicach doszło do czynu, doszło do czegoś, co nawet aż ciężko się ogląda. Bo ciężko się ogląda, kiedy może kilkanaście osób, kiedy kilkunastu facetów okłada jedną osobę. To jest nawet nieprzyzwoite. To nigdy nie powinno mieć miejsca. Żaden człowiek nigdy grupowo nie powinien nikogo tknąć, nawet indywidualnie, a już na pewno nie w kilkunastu. No niestety, ale takie rzeczy mają teraz miejsce w Polsce. Ja cały czas mówię, że coś takiego się dzieje, że dzieją się rzeczy, które nigdy wcześniej nie miały miejsca. I też trzeba podziękować tym razem mediom, bo od razu napisały, że są to cudzoziemcy. Na początku informacja była, że są to Ormianie. Ja tak sobie pomyślałem, kurczę, Ormianie to raczej nie, bo oni nie są agresywni, oni są w sumie normalni. Później się okazało, że są to Gruzini. No często na innych też mówią Gruzini, ale tym razem prawdopodobnie byli to Gruzini. Dziwne też jest to, że akurat osoby, które nagrywały, były Ukraińcami. Takich czasów dożyliśmy w Polsce, że Polacy są ofiarami, ci, którzy filmują, są Ukraińcami, a ci, którzy biją, są Gruzinami. No dziwna sytuacja, taka trochę kuriozalna, no ale z tym mamy teraz do czynienia. I co najważniejsze, bo trzeba też dodać i powiedzieć, żeby nie być gołosłownym, żeby nie być też jakimś tam fake siewcą fejków, fake miłośnikiem, tylko trzeba powiedzieć jasno, że ci Polacy, którzy dostali łomot, to oni go dostali, no przypuszczam dlatego, że tam krzyczeli nieprzyzwoite słowa, epitety pod adresem tych ludzi. Takie tam o kozach i te sprawy, nie? Ale nawet gdyby ktokolwiek kogokolwiek obraził, nigdy nikt nie powinien grupowo nikogo pobić. Nigdy. Ktoś by powiedział, ale oni są winni, bo oni tam zaczepiali. Z jednej strony tak, ale z drugiej strony nie powinni dostać. Nie powinni dostać. Nikt nie powinien ich tak brutalnie, no niemalże skatować, no bo tak było, naprawdę tak było, aż dziwię się, że oni później wstali o własnych siłach i poszli, czy tam oni wszyscy chyba uciekli. To nigdy nie powinno mieć miejsca, ale to trzeba powiedzieć, bo gdzieś tam w mediach to się pojawiło, że oni im nie zeszli z drogi, że oni tam zaczepiali ich właśnie w ten sposób, że tam się wkurzyli, ale nigdy nie powinno ich spotkać to, co ich spotkało. Nigdy. I największymi winowajcami tego są agresorzy.
Są ci cudzoziemcy. A co ciekawe, to okazuje się, że tam są jakieś szklarnie. W tych Siechnicach, gdzieś tam pod tymi Siechnicami są szklarnie i okazuje się, że no wiecie, są takie firmy, które rekrutują, to trzeba by się skontaktować z tymi firmami. Oni szukają tych pracowników za granicą, to nie są ci inżynierowie, lekarze, tudzież jacyś tacy inni, tylko to są ludzie, którzy tutaj przyjechali przez firmy, oni są zatrudniani. Więc teraz powinno być tak, że te firmy rekrutujące powinny zostać, wydaje mi się, no wydalone, zlikwidowane. Zakład, który ich zatrudnia, powinien ich wszystkich zwolnić i co najważniejsze, oni powinni iść do pierdla, ale nie polskiego. Powinni zostać wyrzuceni z Polski, po prostu wyrzuceni. Powinni od tego dnia, od tego czasu 10 razy weryfikować, kto przyjeżdża, kto tam mieszka, kogo zatrudniają. Czyli tak, firmy, które rekrutują, firma, która zatrudnia, czyli te szklarnie, to przedsiębiorstwo szklarniowe oraz no już tutaj rząd, ale to wiecie, jak z rządem bywa. Żeby nie być też gołosłownym, żeby też nie wyjść na jakiegoś siewcę czegoś, to Radio Z. Radio Z, artykuł z Radia Z. Przetoczę wam trzy artykuły, bo wszystkie trzy są istotne i wszystkie trzy coś wnoszą i już podali tożsamość jednego ze sprawców do tej pory, ale to jest istotne. Brutalna bójka pod Wrocławiem, jak podaje Radio Z Wiadomości. Leżącego mężczyznę bito i kopano po głowie. 21 maja na stronie zrzeszającej mieszkańców podwrocławskich Siechnic pojawiło się drastyczne nagranie. Widzimy na nim grupkę ludzi, która okłada pięściami leżącego na chodniku mężczyznę. Jednym z powodów bójki miało być nieporozumienie na tle narodowościowym. Wrocławska policja w rozmowie z portalem Radio Z potwierdza otrzymanie zgłoszenia, czyli jest to prawda. No wiadomo, że prawda, bo przecież było to widać, ale wiecie, zawsze trzeba by mieć potwierdzenie z policji. Brutalna bójka koło Wrocławia. W sieci pojawił się filmik. Do zdarzenia doszło we wtorek wieczorem w pobliżu marketu sieci Biedronka. W pewnym momencie kilku uczestników bójki powaliło na ziemię mężczyznę. Zaczęli go kopać i okładać pięściami. Z relacji mieszkańców wynika, że była to grupa obcokrajowców, a w okolicy dochodziło już do podobnych konfliktów i przepychanek. Komisarz jakiś taki tam ten policji, rzecznik prasowy podkreśla jednak, że na opublikowanym filmiku widoczny jest tylko niewielki wycinek rzeczywistości. I teraz Wrocław, nasze miasto. Co to było? Polak został pobity przez cudzoziemców pod Wrocławiem. Mało brakowało, a mężczyzna zostałby skatowany na śmierć. W ostatnich dniach podwrocławskie Siechnice stały się areną niepokojących zdarzeń. A to czyli to nie było pierwsze zdarzenie, bo ich było więcej. Czyli to, nawet to, że tych dwóch Polaków było pod wpływem czegoś, to nie oznacza, że oni by nie dostali łomotu. Z tego, co tutaj teraz czytam, wychodzi na to, że ci agresorzy, oni do tego dopuszczali się już no wiele razy, że oni nie byli grzeczni. Czyli to są po prostu zwykli agresorzy. To są ludzie, którzy są niebezpieczni. I teraz policja powinna się za nich wziąć. Teraz policja powinna to zakończyć. Gazeta Wrocławska. Cudzoziemcy okładali Polaka pod Wrocławiem. Duża akcja policji. Gruzin pierwszym zatrzymanym. Są pierwsze efekty działań policjantów, którzy W godzinach popołudniowych licznie zgromadzili się w Siechnicach. Już wiadomo, że grupa, która brała udział w pobiciu mężczyzny, jest pochodzenia gruzińskiego. Zatrzymany został 24-letni obywatel Gruzji. Jest podejrzewany o dokonanie pobicia, ale nie przedstawiono mu jeszcze żadnych zarzutów. No, śmieszne, prawda? Po prostu żałosne. On już powinien być w pierdlu. Niewykluczone, że nie będzie to jedyne zatrzymanie. W trakcie szarpaniny obie strony zadzwoniły po wsparcie, ale chyba ze szklarni było bliżej. No tutaj chodzi o tą szklarnię, bo mówię, że oni byli zatrudnieni w tej szklarni, więc ekipa rowerowa pojawiła się szybciej, bo oni byli wszyscy ci agresorzy na rowerach. I rezultat był widoczny, jak tutaj podaje Gazeta Wrocławska, na opublikowanych wczoraj filmikach. I teraz słuchajcie, bo tutaj jeden ze świadków mówi tak. Imię poszkodowanego poznałem wczoraj, już po całym zdarzeniu. Wyznał mi, że gdyby nie jego znajomi, którzy podjechali autem, nie wiadomo, jakby to się zakończyło. Świadkowie zdarzenia powiadomili służby ratunkowe oraz policję, ale napastnicy rozbiegli się jeszcze przed przybyciem funkcjonariuszy. Pada podejrzenie, że są to zagraniczni pracownicy lokalnych szklarni, ponieważ w pobliżu znajdują się i firma, i hotele pracownicze. No, nie chciałbym być mieszkańcem tych Siechnic, naprawdę. Z całym szacunkiem, nie chciałbym tam mieszkać. Jeszcze wam tutaj zacytuję taki króciutki cytacik. Zazwyczaj jeżdżą oni po mieście większymi grupami. Są prowodyrami agresywnych sytuacji, ponieważ zaczepiają słownie kobiety. Wchodzą na prywatne posesje bez pozwolenia i mówią coś do przechodniów w swoim języku. Jest duża grupa osób, która się ich po prostu boi. Naprawdę sceny dantejskie. Sceny dantejskie takie, jakie czasem się ogląda jakieś tam gdzieś tam nawet w Stanach, albo gdzieś w Szwecji, albo w Wielkiej Brytanii. Najgorsze jest to, że to już jest w Polsce. A to dopiero początek. Czyli naprawdę, no, nie można czuć się bezpiecznym. Napiszcie, co o tym sądzicie, czekam na wasze zdanie, w taki sposób kulturalny, wiecie, o co chodzi. I co, no, musimy uważać, no też naprawdę, no, mieszkańcy muszą też się jakoś organizować, muszą coś z tym robić, no, nie mogą zostawić sprawy i czekać, aż jakiś prezydent miasta, bo oni tam myślą, tam wszyscy wzywają tego burmistrza tych Siechnic czy kogoś tam. Przecież on palcem nie kiwnie. On palcem nie kiwnie, bo on ich tam wpuścił. Pozdrawiam, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia. Cześć, pa, pa.